Zieleni, Fundacji Bela, Stowarzyszenia Ziarno. Jest tutaj w wersji drukowanej, więc... Tylko ja muszę
Bardzo dziękujemy, Agnieszko i Asiu.
Czy pani potrzebuje komputera?
Codziennie ludzie na całym świecie kupują jedzenie, zabawki, książki, wodę, energię. Każdy dokonuje różnych wyborów konsumenckich. Wpływ na środowisko naturalne i warunki pracy ludzi tworzą te produkty. Mieszkając w miastach, nie widzimy już, jak powstaje nasza żywność. Często też nie zdajemy sobie sprawy, jakie problemy środowiskowe i społeczne powoduje jej wytwarzanie. Współczesny model rolnictwa niszczy przyrodę i tradycyjne społeczności rolnicze. Nigdy wcześniej powrót do lokalnej żywności, zrównoważonego rolnictwa i odbudowanie relacji między rolnikami a konsumentami nie był tak ważny. Nasz wybór i zaangażowanie mają znaczenie. Tylko wspólny wysiłek ludzi na całym świecie może przynieść zmianę. Na świecie dominuje rolnictwo przemysłowe, produkcja żywności na masową skalę po jak najniższych kosztach. Pochłania ona olbrzymie ilości energii oraz bazuje na nieodnawialnych paliwach kopalnych. Taki model rolnictwa nadmiernie, teraz lepiej? Taki model rolnictwa nadmiernie wyczerpuje i niszczy cenne zasoby naturalne, wodę, ziemię i bioróżnorodność. Przyczynia się do pogłębiania zmian klimatycznych. Ocieplenie się atmosfery zachodzi tutaj głównie poprzez emisję metanu i podtlenku azotu z procesów trawiennych zwierząt oraz nawozów zwierzęcych i azotowych wysypywanych na polach. Prawie jedna druga światowej produkcji mięsa pochodzi z wielkich ferm. Odpowiada ona za około osiemnaście procent światowej energii gazów cieplarnianych związanych z działalnością człowieka. Większość żywności w miastach kupujemy obecnie w supermarketach. Drobni sprzedawcy zniknęli z centrów miast. Rynek zdominowały najbardziej liczące się międzynarodowe korporacje spożywcze, a tania żywność wypiera produkty rolnictwa lokalnego oraz rodzinne, rodzinne odmiany warzyw i owoców. W mieście można nadal kupować żywność prosto od rolników. Znajdziemy ją najczęściej na targach, bazarach i w małych sklepach. Na zamówienie klientów rozwożona jest też w paczkach bezpośrednio przez rolników. Coraz częściej konsumenci tworzą kooperatywy spożywcze, zorganizowane systemy kupowania żywności od zaprzyjaźnionych rolników i odbierania zamówień w odpowiednich miejscach.
Kluczem do odnowienia negatywnych skutków przemysłowego rolnic- modelu rolnictwa jest powrót do rolnictwa opartego na lokalnych i odnawialnych zasobach. To wybór rolnictwa zrównoważonego. Takie rolnictwo jest wydajne, a jednocześnie chroni klimat, powietrze, glebę, wodę, krajobraz i bioróżnorodność oraz może, wykorzyst- może korzystnie może wykorzystywać odnawialne źródła energii na dużą skalę. Uwzględnia lokalne warunki społeczne i ekonomiczne, stwarza nowe i bezpieczne miejsca pracy oraz zapewnia rolnikom odpowiednie dochody. Jest w stanie zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe różnym regionom świata. Mój wybór, nasz wybór ma znaczenie. Postaw na lokalność. Dzięki temu kupujesz lokalne, kupujesz lokalnie, zostawiasz pieniądze tam, gdzie powinny być, dajesz pracę mieszkańcom wsi oraz wspierasz rolnictwo i rozwój lokalny. Wiesz, skąd pochodzi twoja żywność, znasz rolników i producentów z regionu, możesz odwiedzić ich gospodarstwo i zobaczyć, jak pracują. Wiesz, co jesz, a jakość i walory smakowe żywności mają dla ciebie znaczenie. Kupujesz tyle, ile potrzebujesz i nie marnujesz jedzenia. Chronisz przyrodę i klimat przez ograniczenie transportu żywności, zużycia energii oraz wyborów żywności i gospodarstw zrównoważonych i ekologicznych. Jesteś odpowiedzialnym konsumentem. Działasz na rzecz lepszej przyszłości, aby mieć kontrolę nad tym, co jemy, aktywnie chronimy przyrodę i aby rolnicy byli godnie opłacani. Możesz założyć kooperatywę spożywczą, dołączyć do istniejącej, zaangażować się na w inicjatywę rolnictwa wspieranego społecznie, kupować żywność prosto od rolników. Gospodarstwa rodzinne, rodzinne prowadzone są w Afryce, Azji oraz Ameryce Południowej. Są źródłem utrzymania i żywności dla prawie dwóch miliardów ludzi. W Polsce nadal mamy ich bardzo dużo. Wspierając lokalnych rolników, wspierasz jednocześnie drobnych rolników i pracowników z krajów globalnego południa. To wszystko. Tutaj są przygotowane takie zakładeczki do książki, na której są wymienione, wymienione cechy zrównoważonego rozwoju. Jakby ktoś byłby zainteresowany, to tam są wyłożone, można sobie zobaczyć i poczytać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Na dalsze pytania i zagłębianie się będzie czas w kuluarach. A, a czy jest z nami pani Edyta Kała- Kałamarz? Czy dojechała? Nie dała mi znać, więc nie byłam pewna, czy się zjawi w ostatnim momencie, ale się nie zjawiła. W takim razie poproszę Magdalenę Tracz, jeśli jest z nami. Super. Tak.
Zobaczymy, jakiej jakości.
To, co ten dźwięk, który był na koniec pani prezentacji pani Eli, będzie kończącym.
Mhm. Lincz. To w międzyczasie to ja już się przedstawię raz jeszcze. Mam na imię Magda i jestem z Janic. To jest wioska dziesięć kilometrów stąd. O właśnie, tutaj jest taka robocza nasza map, mapka naszych Janic. Tam jest zaledwie trzydzieści domów. Proszę. Na północ. Koło Pasiecznika i Grudzy. Tutaj właśnie mamy zaznaczony każdy z domków i każdą stodołę. To jest taka wioska, która nas urzekła tym, że ma same stare domy, jest bardzo taka kameralna i tam pięć lat temu zamieszkaliśmy. Co było bardzo dziwne dla nas pozytywnie, że jest tam kilka punktów, gdzie można kupić bezpośrednio żywność od rolnika. I od wielu lat marzyliśmy, od samego początku właściwie, żeby móc jakoś to wypromować. No i e, jesteśmy już na tym etapie, że uzyskaliśmy pieniądze, zawrotną kwotę z Urzędu Miasta z Lubomierza, całe dwa tysiące, na poprawienie identyfikacji graficznej wsi. I na czym to będzie polegać? Mamy pieniądze na utworzenie mapy, takiej wielkiej, półtora metra na metr, gdzie będzie mapka, nie ta, tylko stworzona przez prawdziwego grafika, gdzie będzie zaznaczony każdy dom i co trzecim domu jest sprzedaż bezpośrednia produktów rolnych. Ta mapka będzie w centrum wsi. Oprócz tego ta identyfikacja graficzna będzie też obejmować drogowskazy z numerami domów, bo do tej pory trudno trafić było nie tylko, że nie było opisane gdzie jajka, ale jeszcze gdzie jaki numer jest. Więc na takich słupkach, oprócz tego, że będą numery, chcemy zaznaczyć, co dany producent może zaoferować.
Trzecia sprawa to, którą chcemy zaproponować rolnikom, to znaczy zaproponowaliśmy już, tak, to wszystko się dzieje, to jest umieszczenie ich, ich miejsc na aplikacji Traseo. Nie wiem, czy znacie tą aplikację. To jest aplikacja, która taką indywidualną, oddolną, można sobie wybrać, opublikować swoją trasę albo rowerową, albo pieszą i opisać ją. I pomyśleliśmy sobie, że możemy po prostu trasę zdrowej żywności przez Janicę, zaznaczając punkty kolejne, gdzie co można kupić, ze zdjęciami także, może produktów, może gospodarstwa, może któryś z rolników się też zgodzi, żeby zaprezentować się osobiście. I to będzie dostępne wszędzie. Dlaczego myślimy o tym, że może to być dużym problemem? Ponieważ większość z nich nie ma odpowiednich, odpowiedniego prawa, nie ma na przykład zgłoszenia do sanepidu albo do inspekcji weterynaryjnej i niektórzy boją się umieszczenia na takiej mapie, niektórzy nie boją się. Rozmowy cały czas trwają, zobaczymy, na czym się to skończy, ponieważ odbiorcami będą nie tylko mieszkańcy okolicznych wiosek, ale też goście z zewnątrz. My prowadzimy agroturystykę i do nas przyjeżdżają goście, którzy chętnie by wywieźli całe tony żywności. I oni cały czas szukają tego miejsca i my tak tłumaczymy czwarty dom za tym, ale tutaj po, my, trzeba powiedzieć, że hasło, że, że nie jesteście z zewnątrz i tak dalej, więc to jest e, taka mm, partyzantka prawie, że zobaczymy, jak nam to wyjdzie. E, może uda się też nam e, namówić ich, żeby troszeczkę się odważyli na podstawie tego, że inni robią to nielegalnie i, i żyją. I na przykład opublikować to na naszej stronie internetowej naszego gospodarstwa agroturystycznego, żeby ludzie, którzy przyjeżdżają, wiedzieli, czego mogą się spodziewać konkretnie. Na pewno gościom będziemy dawać listę z mapką, którzy przyjadą. To są zazwyczaj osoby, powiedzmy, takie sprawdzone i im mamy nadzieję, że tam nie przyjedzie nikt z sanepidu, zwłaszcza z Lwówka, i nie, nie będzie problemów z tego powodu. Kolejnym jeszcze, chyba już ostatnim pomysłem na to, jak ich wypromować, jest założenie takiego małego sklepiku wewnętrznego, tylko na potrzeby naszej agroturystyki. I tam chcemy sprzedawać lokalne wyroby Takie, które się da przechowywać oczywiście, takie jak miód na przykład, ale oprócz tego dawać też jakieś wskazówki osobom, które z zewnątrz by przyszły zainteresowane tą ofertą. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Może za rok się będę mogła podzielić z wami tą informacją. Nie ma dzwonka. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za lokalną prezentację. Teraz przenosimy się znowu na poziom ogólnopolski i zapraszam Agnieszkę Makowską, która zaprezentuje co nieco o koalicji Nowa Ziemia. Żywa Ziemia.
O, super. Ja właściwie w zeszłym roku tutaj w Izerach też mówiłam nieco o koalicji Żywa Ziemia, którą reprezentuję. Natomiast tak naprawdę od zeszłego roku, znaczy przez ten ostatni rok u nas się wydarzyło tak dużo, z czego jestem bardzo dumna, bo koalicja rzeczywiście się moc, wzmocniła, ukierunkowała i można powiedzieć, że taką naszą trochę specjalizacją, chociaż oczywiście to nie jest jedyna rzecz, jest taka praca rzecznicza. W sumie ten slajd nie jest do końca aktualny, dlatego że w ostatnim tygodniu doszły do nas jeszcze dwie organizacje, czyli Instytut Spraw Obywatelskich z Łodzi i Stowarzyszenie Agroleśnictwa. Także w tym momencie mamy, aha, i jeszcze jest też Fundacja Zielone Światło, która jest, no, jest wydawcą jakby Zielonych Wiadomości, także w sumie jest nas już czternaście organizacji chyba, ale oczywiście cały czas jakby chcemy się rozszerzać, no i przede wszystkim liczymy na to, że, że dołączą do nas rolnicy także. I tak, no, czy głównym celem koalicji, to możecie Państwo też potem na stronie sobie cały manifest, albo właściwie to są tutaj też ulotki z wydrukowanym manifestem, można sobie dokładnie przeczytać, czym koalicja chce się zajmować i jakim jakby hołduje wartościom. Natomiast taki główny cel, no to jest właśnie kształtowanie polityki rolnej i żywnościowej w kierunku sprawiedliwej społecznie i odpowiedzialnej wobec środowiska naturalnego produkcji, dystrybucji i konsumpcji żywności. Czyli mówiąc jednym słowem, agroekologia. I to jest, to jest jakby główny cel koalicji.
I tak jak mówiłam, rzeczywiście ostatni rok tak się trochę nam ugruntowała ta praca w kierunku rzeczniczym, bo w koalicji też mamy rzeczywiście jakby takie siły merytoryczne. Mamy osoby, które się rzecznictwem w obszarze rolnictwa zajmują już od kilkudziesięciu lat, ale koalicja przez to, że powstała, to dała im też troszeczkę takie zaplecze organizacyjne. I rzeczywiście teraz to też jest o wiele bardziej widoczne i słyszalne w środowisku, co ja osobiście mogłam odczuć na Forum Suwerenności Żywnościowej w Warszawie, gdzie, gdzie rzeczywiście bardzo mi w ogóle było miło w, w, jakby w imieniu własnym i wszystkich, którzy tworzą koalicję, że było wiele głosów takich, że jakby ludzie rzeczywiście bardzo się cieszą z tego, że jest ktoś, kto tak parasolowo jak gdyby <laughs> zbiera te wszystkie problemy i stara się jakby wydeptywać ścieżki i troszeczkę wpływać jednak na to, na to prawo i na ustawodawstwo i tak dalej. Więc mieliśmy mnóstwo różnych akcji, piszemy, jakby uczestniczymy, jak to tylko jest możliwe, w konsultacjach społecznych, ale nawet jak nie ma konsultacji społecznych, to i tak piszemy swoje stanowiska i je wysyłamy do, do Ministerstwa Rolnictwa na przykład. Między innymi też w zeszłym roku stworzyliśmy taką deklarację, którą wysyłaliśmy do kandydatów do Parlamentu Europejskiego i potem publikowaliśmy na stronie tych, którzy ją podpisali. Zrobiliśmy też taką w czasie wyborów parlamentarnych analizę programów wyborczych pod kątem oczywiście rolniczym. Tutaj, tak jak mówiłam, piszemy różne nasze opinie, stanowiska. Tutaj między innymi wzięliśmy udział w konsultacjach dotyczących znakowania produktów bez G M O. E, oczywiście w ogóle skrytykowaliśmy ten pomysł, żeby produkty bez G M O były, były oznaczane kukurydzą, która można powiedzieć jest symbolem G M O. Więc to było takie dość jakby taki no, pomysł przedziwny. Teraz ostatnio, a dobrze, to dalej może iść. A tutaj w czasie konferencji, którą organizowały dwie organizacje członkowskie, Polski Klub Ekologiczny i W W F, to była taka konferencja dotycząca jak gdyby ochrony Bałtyku, też z punktu widzenia jakby zanieczyszczenia wód przez rolnictwo. Dorwaliśmy pana ministra Ardanowskiego, przygotowaliśmy się do tego, stworzyliśmy stanowisko koalicji w sprawie nowej wspólnej polityki rolnej i też jakby przyszłości polskiego rolnictwa. No i udało nam się osobiście mu wręczyć to nasze stanowisko. Oczywiście potem trzeba było oficjalnie jeszcze wysłać je pocztą, ale rzeczywiście to, no to był też taki trochę sukces jakby i medialny koalicji.
Poza tym, że koalicja zajmuje się jakby w dużej mierze taką pracą rzeczniczą, to też jest, stanowi jak gdyby, jest członkiem takiej sieci ogólnoeuropejskiej Good Food, Good Farming, czyli dobra żywność, dobre rolnictwo. I współpracujemy blisko właśnie z innymi tego typu koalicjami w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, no jakby w wielu krajach europejskich. I właśnie w październiku jest taka ogólnoeuropejskie dni akcji, właśnie dobre rolnictwo, do, dobra żywność, dobre rolnictwo. I między innymi próbowaliśmy w zeszłym roku zorganizować jakby różne akcje, dlatego że tak naprawdę o rolnictwie właściwie się niewiele mówi. Nie jest to taki temat, który znajduje zainteresowanie wśród dziennikarzy. Tak jak na przykład ruchy klimatyczne, rzeczywiście trzeba powiedzieć, że w ciągu ostatnich lat no, dobiły się tego, że gdzieś tam o tym klimacie się właściwie dyskutuje już powszechnie. To, to rolnictwo cały czas jest jakimś tematem niszowym i, i właściwie nikt specjalnie się nim nie zajmuje. Więc trochę jakby na celu mają te akcje to, żeby zainteresować ludzi rolnictwem, żeby zainteresować też wspólną polityką rolną, bo ona tak naprawdę nie dotyczy tylko i jedynie rolników, ale także konsumentów, bo zależnie od tego, jakie rolnictwo będzie wspierane w ramach W P R-u, to taka żywność będzie lądować na talerzach konsumentów, więc de facto jesteśmy wspólnie za to, znaczy wspólnie jest to nasz wspólny interes. A no i to, to już jest właściwie nieaktualny, znaczy nieaktualny, no w sumie aktualny slajd, bo jakby tutaj współuczestniczyliśmy też w Forum Suwerenności Żywnościowej. Udało nam się zorganizować, myślę, że bardzo ciekawy panel o wspólnej polityce rolnej. Jest on dostępny, nagranie jest dostępne na stronie Nieleni, też na stronie koalicji na Facebooku, więc zachęcam wszystkich do, do obejrzenia. Zachęcam jeszcze raz do naprawdę przeczytania tej polityki na talerzu, bo tam jest po prostu bardzo dużo wiedzy. On, tak jak mówię, ona jest dostępna w internecie, jest też tutaj dostępna. No i teraz takie nasze najbliższe plany, jakby codziennie wy-, wykonujemy tą taką codzienną pracę, jak gdyby analizując różne dokumenty i tak dalej. Teraz ostatnio też jakby współorganizowaliśmy taką mini konferencję w czasie posiedzenia zespołu do spraw, parlamentarnego zespołu do spraw ekologii i zielarstwa polskiego. I rzeczywiście no, Dwie, dobra. To już kończę, bo to jest ostatni slajd. I teraz jakby szykujemy się do takiej bardzo ważnej, do dwóch takich czy trzech ważnych dokumentów, do napisania ich. Jeden to chcemy stworzyć taką ekspertyzę do, w związku z wodą i suszą, znaczy z wodą w obszarze też rolnictwa, nie wodą w ogóle, ale wodą w Polsce w obszarze rolnictwa. Szykujemy się także do stworzenia dokumentu dotyczącego dobrostanu zwierząt, bo to jest bardzo ważny temat, ale też jednocześnie jeden z takich, można powiedzieć, kontrowersyjnych tematów, który jest niestety wykorzystywany w różnych momentach, żeby tam ten, ten dół niestety między na przykład działaczami ekologicznymi a rolnikami pogłębiać. I, i bardzo często po prostu jest fałszywie przedstawiany, wiele razy się jakieś fałszywe słowa też wkłada w ręce działaczy ekologicznych. I kolejna rzecz, to chcemy też spisać takie rekomendacje dotyczące jak gdyby ułatwienia, ułatwień prawnych i tak dalej dla rolników ekologicznych. No i oczywiście jedna z najważniejszych rzeczy, na, którym, na którą bardzo czekamy, to jak już nasz rząd się zdecyduje opublikować Krajowy Plan Strategiczny w ramach właśnie tej nowej wspólnej polityki rolnej, to wtedy będziemy tworzyć nasze stanowisko w tej sprawie i też, też już w ramach Forum Suwerenności Żywnościowej powstała taka trochę szersza grupa osób czy organizacji, które wspólnie z koalicją będą opracowywać ten dokument dotyczący nowego W P R-u i Krajowego Planu Strategicznego. Dziękuję.
Yy, dobrze, to ja się nazywam Karolina i to nie jest ani lokalna inicjatywa związana z żywnością, owszem, ale nie tak specjalistycznie. Yy, na tym forum jestem ja i Mikołaj. Mikołaj jest inżynierem środowiska i właśnie ma problemy z baterią słoneczną. <laughs> I on się zajmuje, my ogólnie zajmujemy się slow life, minimalizmem i, i takim bardzo racjonalnym gospodarowaniem za, zasobami. Jest to właśnie żywność, żywność jest takim moim zainteresowaniem, jednakże staramy się uświadamiać ludzi z różnych grup, szczególnie w mieście, jesteśmy z Poznania. Założyliśmy także stowarzyszenie i głównie jesteśmy... A, okej.
Dobrze, okej. Okay. Czyli nasza nazwa jest We and Waste, czyli my i marnowanie, my i odpady, my i straty, i straty wszelkich, wszelkiego rodzaju, i straty żywności, czyli marnowanie, i śmieci, i energia, i czas, i pieniądze, czyli w, w takim bardzo szerokim znaczeniu. I, i żywność jest właśnie takim bardzo centralnym, podstawowym zagadnieniem. Jednakże działając właśnie w ruchach związanych w takich wydarzeniach Zero Waste, na przykład byliśmy współorganizatorem targów Zero Waste, no to właśnie staramy się tam wprowadzać takie to pojęcie podejścia ekologicznego, czyli właśnie, że żeby być naprawdę zero waste, to właśnie trzeba być lokalnym rolnikiem, trzeba kupować, być konsumentem świadomym, kupować żywność, która jest z naszej okolicy i żeby tej żywności było jak najwięcej, a nie aby robić to, ratować świat szczoteczką z bambusa, czy, czy takimi po prostu zabiegami często greenwashingowymi. I dlatego też organizujemy różnego rodzaju spotkania, prelekcje. Teraz też użyliśmy akcję Nileni i kooperatywy Dobrze, nie kupuję w supermarkecie. Promujemy ją, organizujemy też spotkania z nią związane, dlatego że uważamy, że ta akcja z dwa tysiące siedemnastego roku jest bardzo cenna, zawiera bardzo dużo informacji, o których Polacy nie mają, nie mają żadnego pojęcia. I dlatego tą broszurę promujemy jak możemy.
Witam serdecznie. Korzystając może z czasu i okazji, może dopowiem, że jedną z naszych ostatnich aktywności jest promowanie fotowoltaiki. Także no ja nie jestem elektrykiem z wykształcenia, jakoś sobie poradziłem z tym tematem bez większych problemów. Także jest to coś, co każdy z nas może zrobić. Jest to coś, co każdy z nas powinien mieć. Jest na to czas teraz. Opłaca się to. Jest to dobre, jest to eko. Jest to trwałe, jest to niezawodne. Także może ja nie będę wchodził w szczegóły i dokładnie wyjaśniał, jak to działa, czy, czy... ale kto chce, oczywiście zapraszamy. My jesteśmy tutaj dzisiaj, jesteśmy oczywiście jutro, jeszcze jestem w poniedziałek. Także to razem będziemy, <laughs> razem będziemy działać w tym temacie. Tak, także, także zapraszamy. Uczymy się, doradzamy, także jesteśmy do dyspozycji i polecamy się. Dziękuję.
Tym akcentem dzielenia się kończymy tą część. Właściwie zostało nam jeszcze trochę czasu, więc jeśli minutkę.
Ja tylko chciałam zaprosić, bo ja uczę zielarstwa w różnych formach i chciałam zaprosić, robimy takie popołudnie zielarskie dla pań ósmego marca o czwartej po południu w Cieplicach i będziemy robić, mówić o ziołach dla kobiet, będziemy uczyli się robić peeling do dłoni i do stóp, będziemy uczyli się takiego upiększającego masażu twarzy, pokażę punkty marma, będziemy robili różne herbaty. Chciałam też zaprosić dziesiątego teraz marca o czwartej po południu do Książnicy Karkonoskiej na spotkanie laborantów karkonoskich. W, w Cieplicach powiem ci, no chyba ci wysłałam, nie? Powiem ci. I laborantów karkonoskich zawsze w Książnicy Karkonoskiej raz w miesiącu, tym razem dziesiątego marca o czwartej wymiana nasion i roślin. I dwudziestego szóstego marca w kawiarni Mikawka o szóstej będę mówiła o oczyszczaniu wiosennym, to będzie wątroba, woreczek jelita. I dwunastego kwietnia to sobota wielkanocna, taki dzień zielarski w Taras Tarczyn, w Tarczynie. Będziemy rano przez dwie godziny zbierali zioła na polach, potem gotujemy sobie zupę, robimy smoothie, czyli wspólny lunch, jemy ten lunch i po południu robimy coś z tymi ziołami, które przynieśliśmy, jakieś trzy takie rzeczy, które weźmiemy do domu i to będzie coś dla urody, coś dla zdrowia i coś dla kuchni. Zapraszam.
Dziękujemy za tę improwizację.